Cześć wszystkim, nazywam się Tomek, przedstawię wam grę Dragon Nest. Zacznijmy od założenia postaci. To jest MMO, darmowe MMO. Jak widzicie, mamy do wyboru 5 postaci, 6, tak, 6 postaci. Akademik, który strzela z bazuki. Kleryk, który oczywiście leczy, ma dodatkowe umiejętności. Wojownik, oj Boże, łucznik, który strzela z łuku. Wojownik, którym, jak widzieliście, już mam taką postać. Następny filmik poświęcę tej postaci. Mag. Oczywiście posługuje się czarami. I Kali, czyli taki trochę assassin. I właśnie tą postać chcę wam pokazać, ponieważ jest dosyć nowa. Nie było jej wcześniejszej wersji. Więc zacznijmy. Jak widzieliście tam wcześniej, nie będę tutaj wybierał jakoś custom current view. Tu widzimy, jak może się zmieniać nasza postać, przybierając na przykład ekwipunek z setu, czyli wszystko po kolei wam zostanie wyjaśnione. Na jaki serwer wchodzimy? To już mniejsza z tym. Tak. Nie będę tu się rozdrabniał. Trudno wpisać. Dobra. Niech będzie. Może się nie obrazi. Nikt. O taki nick. Także mamy, widzicie, to jest moja wcześniejsza postać. Wybieramy nową postać i przechodzimy do gry. Zatem widzimy fabułę, co się tu dzieje.
Pozwolę wam powiedzieć, że każda postać... Ojej, samouczki. Każda postać ma inny wstęp. Każda postać ma inny wstęp, tak jak widzieliście. Nasza postać leczy jakąś przyjaciółkę. To jest bardzo ciekawe, bo grając wojownikiem mieliśmy totalnie inną fabułę. Tak. Dosyć szybka jest ta postać. Dobra, dobra. Po prostu prawdopodobnie wywołaliśmy ducha, który nas przeniósł teraz do podstawowego miasta, z którego takiego początkowego. Wszystkie klasy zaczynają z tego miasta. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jak uderzałem, to tutaj mam trzy umiejętności. Jeszcze ich nie znam, bo to jest moja pierwsza raz gram tą postacią, także nie wiem, jakie one są. Przetestuję razem z wami. A zobaczymy, jakiego questa mam.
Nice to meet you. I'm the Royal Events Planner.
O, mam trochę questów. Eventów. Eventowych questów. A zaakceptujemy sobie.
Joining an event is a great way to rest and relax.
Oj, oj. Oczywiście
Joining an event is a great way to rest and relax.
za każdego questa mamy jakiś tutaj przedmiot. No, tutaj akurat nic. Dobra, poklikałem questy. Także, żeby was tu nie nudzić.
Joining an event is a great way to rest and relax.
Ogólnie chyba questy z jakiegoś dodatkowego zadania. W sensie jakieś eventy są chyba na serwerze. Tu mam Blacksmitha, który daje nam pierwszego questa.
You must always keep an eye on those lazy hounds.
Żebyśmy prawdopodobnie pozwiedzali okolice.
I'm the best and you know it.
W Blacksmithie możemy ulepszać nasze bronie. Na początku to jest dosyć fajne, bo nic nas nie kosztują. Dopiero później się zaczyna trochę gorzej.
Glorious weather.
O właśnie, odznaleźliśmy kupca, u którego możemy kupować miksturki.
Please stay safe.
Szczerze mówiąc, na początku się nie przydają. Dopiero jeżeli w późniejszym etapie gry się przydają bardziej. To takie questy poboczne.
I miss Rose.
Oj, oj, nie chcę Lili pogadać.
Please help! You have to find her!
Rose, where are you?
Okej.
Pogadaliśmy, co się tam działo. Basic training, nie chcę basic training. Lecimy dalej. Pokażę wam teraz prawdopodobnie, jakie ja mam przedmioty na sobie. O, widzicie, coś zebrałem. Tu mam inventory. Mam takie początkowe przedmioty, które prawdopodobnie mogę sprzedać za darmo. Dobra. I za chwilę wam pokażę, jak je ulepszę. Trochę tutaj przytnę. I pokażę wam, jak się ulepsza.
Great weather to work, eh?
Czyli wchodzimy do sklepu.
I make the best stuff.
Robimy enchant.
No doubts about that.
O, przepraszam. Tych przedmiotów jeszcze nie możemy ulepszać. No niestety.
Come back soon.
Ale te podstawowe przedmioty, które znajdziemy, za niedługo prawdopodobnie, będziemy mogli w łatwy sposób ulepszyć do szóstego poziomu. A na następnym poziomie nie będziemy mogli po prostu za darmo ulepszać, tylko za kamyki, które też znajdujemy w trakcie walk, w trakcie zdobywania danego dungeonu. Weszliśmy dalej. Mamy porozmawiać z Timothym, który znajduje się w tym dungeonie. Zatem to jest nasz pierwszy dungeon, do którego wchodzimy. Możemy sobie wybrać tutaj level, Master, Abyss. Szczerze mówiąc, te levele nie są takie trudne. Recommended level drugi. Pokażę wam na Masterze. Trochę będzie więcej zabawy, szczerze mówiąc, ale naprawdę nie jest tak tragicznie. Dobra, mamy tego Timotego.
I take my duty seriously.
Co tu się stało? Okej. Chyba się trochę przestraszył chłopak. Z tego, co pamiętam,
Don't worry about me.
prawdopodobnie. Widzicie, używam quest skilli, tak? 1, 2 i widzę, że ona ma jeszcze ciekawe skille, umiejętności, ponieważ można się zatruwają, tak? Także nawet niezłe są. Na początku również, no widzicie, jest dosyć, dosyć prosto w tym momencie. Tutaj mam taką kuleczkę jeszcze specjalną, która regeneruje nam życie. Ten Blue Able regeneruje nam 30% życia, czyli jeżeli później mamy jakieś większej ilości życia, to jest zdecydowanie fajniej. No, pierwsza umiejętność zatruwa, z tego co widzę. Drugie jest takie pchnięcie, a trzeci taki obrót dookoła, także stun.
Zbierając fragmenty, zbierając fragmenty możemy ulepszać właśnie nasze bronie, ale to dopiero później się przyda. Dobra, uleczymy się, bo nie możemy tu wrócić po przejściu do kolejnego zadania. A grzybka sobie weźmiemy, który da nam 50% szansy do ogłuszenia przeciwnika. Dobra. Lecimy dalej. Co my tu mamy? Right Special Attack, tak? Zobaczymy, no. Faktycznie ciekawa postać, ale jak widzicie, nic mi nie robią. Jest chyba za... O, coś teraz mnie zaczęli kuć. Także jest dosyć ciekawą postacią. Szybka jest, muszę przyznać. I taki atak ma dosyć wokoły. W sensie bije na wszystkie strony. <laughs> No, muszę przyznać, że jest ciekawą postacią w porównaniu do wojownika. Troszkę inaczej. Ale dużo się z nimi bije. Normalnie to na poziomie prostszym to by padali jak muchy. Naprawdę nie ma co się bać tych poziomów. Najgorszy poziom jest Abyss, którego w tym momencie niestety nie byliśmy w stanie osiągnąć, bo chyba uaktywnia się po 6. levelu albo tam nawet później. Jeżeli bijemy cały czas, to nie ma problemu. Przeciwnik pomarańczowy jest troszkę silniejszy, ale nieznacznie, no. Troszkę dłużej się będzie trzymał. Troszkę więcej nam będzie mógł zrobić. Nie wiem, czy zauważyliście, ale to jest poziom największy jak na początek. I w tym momencie nic mi nie zrobili. Ani kreska życia mi nie spadła. Także wystarczy atakować i jest wszystko w porządku. Dobra. O, teraz mi ktoś wziął. Ale to przez przypadek. Dobra, pozbierajmy trochę rzeczy. Widzimy tutaj im większy poziom danego dungeonu, tym więcej przedmiotów wypada. Tak samo z bossa, który jest z reguły na końcu dungeonu. Także warto brać troszkę większy poziom. Właśnie.
To jest boss, który później tak naprawdę jest na pęczki. Ma 3 paski życia, to jest trochę. Także jak na początek to jest nieźle. W trybie normalnym, w sensie w tym niższym poziomie, ma trochę mniej pasków. O! I widzę, że ta postać jest bardzo ciekawa, bo może skakać na boki. Jak widzicie, ciągły atak dosyć dużo daje, ponieważ przeciwnicy są ogłuszeni atakami. Nie za bardzo dużo nie ma co robić, tak? Nie mogą co zrobić i nie atakują, tak? No, nie daliśmy mu po prostu dojść do ataku, a już jeden pasek mu zszedł. Także tak to wygląda. To jest... Oj, oj, oj. Jeszcze chyba... Oj, ładnie załatwiliśmy bossa głównego. Nie spadając, nasze życie spadło poniżej 50%, także jak na mastera to jest bardzo fajnie. Po eliminacji wszystkich przeciwników czekamy, aby dostać nagrodę. Nagroda jest właśnie kolejny kryształ. Zaraz zobaczycie. Przejście A, dostaliśmy level i mamy 4 skrzynki, które możemy kliknąć. Klikam środkową i udało mi się. Tada! Dostaję najlepszą nagrodę z tego dungeonu. Jest nim kamyk Alteum Fragment. Te fragmenty potrzebne nam są do ulepszania broni, ponieważ, jak już wspomniałem wcześniej, bronie w zależności od stopnia jakby ulepszania, jak to powiedzieć, nie od stopnia ulepszania. Broń są jakby trzy kategorie. Takie często spotykane, rzadsze i najbardziej rzadsze. Najrzadsze, tak? Mam nadzieję, że pokażę wam różnicę. Ogólnie tak, są zielone, zwykłe. Zwykłe są takie pomarańczowe. I zielone. Ciśniemy F12 i wracamy Stage Area. A może w sumie do miasta można byłoby wrócić.
Tutaj mam questa Grandpa Goblinu. Okej, jak weźmiemy go sobie. Dobra. To jest dużo questów, sporo różnych rzeczy można uzyskać. Także można wybierać. Dobra, wróćmy do broni. Jak wspominałem wcześniej, mamy pomarańczowe, takie zwykłe, szare nawet bym powiedział, ale pomarańczowe mają jakby te atrybuty. Mamy zielone. Zielone jakby bronie, elementy, przedmioty. No i zielone ulepszamy na przykład tym kamykiem Agat Fragment. Te fioletowym ulepszamy takie niebieskie. I są jeszcze rare, takie rzadkie. Wszystkie te resztę przedmiotów pokażę wam na innej postaci, na mojej drugiej postaci. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić drugi odcinek z tego. Także w tym momencie dziękuję wam za uwagę i może jeszcze wam pod koniec pokażę, jak można łatwo ulepszyć te przedmioty. Bez problemu, bez wykorzystania tych agatów.
Bah! You must always keep an eye on those lazy hounds.
Bo te agaty, te przedmioty dopiero się później pokazują.
Finally, a smart customer.
Widzicie, tutaj nie mamy żadnych elementów, które możemy wydać, tylko wydajemy jeden kopru. Także to jest naprawdę nic. I nam się przedmiot nie zepsuje, dobra. Także ulepszamy jedno ulepszenie, drugie ulepszenie. Także to ulepszenie nam daje dosyć więcej ataku, tak, dlatego się opłaca. Ja na swojej postaci chyba do 9 doszedłem, bo jest powyżej 6. A właśnie. Mógłby się zniszczyć, jeżeli nie byłby powyżej szóstego poziomu. Także całe szczęście nie zepsuł się. Tu mamy naszyjnik, wszystko możemy ulepszać, naszyjniki, zbroje. No i w sumie to na tyle. Tyle chciałem wam pokazać, także dzięki jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.